Kolejne ognisko epidemii koronawirusa w Polsce? Każdego dnia Ministerstwo Zdrowia aktualizuje dane dotyczące pandemii, informując przede wszystkim o nowych przypadkach zakażenia oraz ofiarach śmiertelnych. Ostatnie doniesienia okazują się o wiele gorsze, niż przewidywano. Prawdziwy dramat rozgrywa się w jednym miejscu. Straszne informacje. Porażające dane dotarły do mediów. Jest nowe ognisko epidemii w Polsce? Przypominamy, że tuż po godzinie dziesiątej w poniedziałek dwudziestego piątego maja Ministerstwo Zdrowia poinformowało o nowych sto czterdzieści osiem przypadkach zarażenia koronawirusem, a więcej o tym możecie przeczytać tutaj. Niestety, jak poinformowała Wirtualna Polska, na drugim oddziale wewnętrznym Szpitala Wolskiego w Warszawie stwierdzono zakażenie koronawirusem aż u sześćdziesiąt dwa osób. Dane są wyjątkowo fatalne. COVID dziewiętnaście zdiagnozowano tam najpierw u dwudziestu dziewięciu członków personelu. Po skierowaniu ich na kwarantannę przebadano również wszystkich pacjentów. Niestety, badania potwierdziły zarażenie u trzydziestu trzech osób. Jak dodaje W P, pacjentów natychmiast przewieziono do szpitala M S W I A, gdzie zostaną poddani leczeniu. Pacjenci zostali oczywiście natychmiastowo przetestowani. Pozytywny wynik mają trzydzieści trzy osoby z oddziału wewnętrznego w Szpitalu Wolskim. Zostali natychmiastowo przewiezieni do szpitala M S W I A, mówiła na antenie R D C, cytowana przez W P, rzeczniczka warszawskiego ratusza Karolina Gałecka. Drugi oddział Szpitala Wolskiego od razu został zamknięty. Jak wynika z informacji przekazywanych do mediów, testom poddano również wszystkich piętnaście pacjentów przebywających na oddziale pierwszym. U żadnego z nich nie zdiagnozowano zarażenia koronawirusem. Skumulowanie aż sześćdziesiąt dwa przypadków zakażenia w jednej placówce wywołało spore poruszenie opinii publicznej. Dotychczas nie poinformowano, że COVID dziewiętnaście wykryto również u członków rodziny pracowników szpitala. Źródło: Wirtualna Polska. Następny artykuł.